Ja, ja jak? To, to, ja, by, to ja biorę z niej loot, okej?
Co?
Haha, nie.
To, to ja biorę, y, to ja, to ja biorę itemy z tej skrzynki, okej?
Nie.
Tak. Ja ci dam wtedy fajną broń. Ok, ok, okej, to, to, to ja lecę za Alanem, żeby wiedzieć, gdzie, gdzie jest ta skrzynka.
Halo? Ale to chyba w losowych miejscach jest.
Nie, w jednym.
A to jakby się w wszystkich rzucicie.
E, o. Ej, a, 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 ale o co chodzi z tym takim wykrzyknikiem, co przed chwilą był?
Może typy są.
Że typy, no to zaznacza, że są goście.
A, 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 a jak to tak można zaznaczyć?
Tylko ja nie wiem, czy tam nie będzie dużo osób teraz.
Znaczy, bo Bóg był ta daleko, więc może nie będzie dużo osób.
Ej, a, a, ale, ale jak?
Będą, bo oni szukają tej skrzynki.
No, no zrobić
Nie będę im snajpować Alana.
No to prosto. Pro player.
No co ty to?
Cztery killera klachu.
<laughs>
Najlepiej tutaj.
Jak ja w tamtej pierwszej grze pobiłem go dwukrotnie.
e, musimy znaleźć ten.
O, o.
Mm,
No to masz już parę
Aha.
tron. Tron tego, wiecie. Króla lodu.
Dobra, ja biję B, B.
Trący.
Pokaż, gdzie ona jest. Lepiej Alan.
O, jesteśmy... Y, musimy dojść do takiej biblioteki dużej.
Ale to jest mega dużo.
O, tutaj jest.
Gdzie?
Nie, do takiej dużej biblioteki. Czekajcie, bo nie wiem, czy to jest to miejsce.
Tutaj jest.
Tak, wy se tam szukajcie, ja se polutuję.
Szukajcie biblioteki.
To proste.
A, a ja tam...
O.
Ja tutaj, to jest mega dużo lutu. Aż mi się po prostu nie chce lutować. To jest tak ogromne.
Nie wiem jak wy, ale ja już ten tron znalazłem.
Dobra, dawajcie tutaj kampimy. Dawajcie tutaj kampimy.
A ja zna- znalazłem tron, ale nie ma skrzynki.
Masz tron?
No, ale nie ma skrzynki.
Jest, jest skrzynka, mam. Chodźcie, chłopaki, zobaczyć skrzyneczkę. Żeby, żeby nie było, że nie wierzycie, że jest skrzynka.
Pokaż, o. A to...
No czekajcie, ej, no wariaty już to otworzyli. No co za wariat już to otworzył.
I legendarny P dziewięćdziesiąt, nice.
No i już to otworzył, no.
<laughs>
To szybko.
Ale...
Chłop to tutaj.